Witamy Państwa w pierwszym programie w tym roku, ważne dla gminy Widawa. Państwa gościem jest wójt gminy, pan Michał Włodarczyk. Witamy, panie wójcie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Jesteśmy w takim szczególnym miejscu. Jest to dosyć spore osiedle domków jednorodzinnych przy zbiegu ulic Leśna i Lipowa. I tutaj mamy na początek programu dobre informacje dla mieszkańców.
Tak, Szanowni Państwo, bardzo dobre informacje dla mieszkańców, mianowicie będzie, drodzy Państwo, w tym roku dokończona przebudowa osiedla w Widawie. Przypomnę, tak, dróg, tak, oczywiście dróg.
Dróg, tak?
Przypomnę, że w dwa tysiące siedemnastym roku rozpoczęliśmy tą przebudowę. Prawie dwa miliony złotych zostało wydatkowane na przebudowę ulic, jak gdyby na tej nowej części, bo znajdujemy się na tej starszej części w tej chwili osiedla.
Aha.
No i drodzy Państwo, e, udało nam się pozyskać duże dofinansowanie, mianowicie w ramach e, Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych otrzymaliśmy milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy dofinansowania. Jest to stuprocentowe dofinansowanie właśnie na dokończenie tutaj przebudowy ulic znajdujących się w tej części osiedla. Są to ulice Leśna, Lipowa, Sosnowa i ulica Kolejowa.
Konkretnie kiedy rozpoczynacie pracę, bo to chyba dla mieszkańców jest najważniejsze.
Tak, to jest bardzo ważne. Tak. Drodzy Państwo, jesteśmy już po przetargu, została wyłoniona firma. Firma Dromak będzie wykonywać ze Zduńskiej Woli to zadanie. To praktycznie plac budowy zostanie niebawem przekazany na początku czerwca. No i myślę, że do końca września zostanie ta inwestycja zakończona. Zostaną, proszę Państwa, przebudowane chodniki.
Co w ramach tej inwestycji właśnie tutaj Państwo zrobicie?
Tak, zostaną przebudowane chodniki, e, wjazdy do posesji, e, zostaną, proszę Państwa, e, wybudowane również progi zwalniające, dwie warstwy asfaltu, zostanie wyrównana warstwa ta zła, która w tej chwili się znajduje. Na pewnej części tutaj w ogóle nie ma e, asfaltu, trzeba od, od podstaw budować. E, no i warstwa ścieralna, także no pięknie zostaną tutaj zakończone te ulice.
Porozmawiajmy tutaj przy okazji tych dróg o kolejnych inwestycjach drogowych i innych inwestycjach, które mają w tej chwili miejsce na terenie gminy Widawa lub jesteście na etapie projektowania, składania projektów i oczekujecie na ich rozstrzygnięcie, czy to też przetargów. Jak to wygląda w tej chwili?
Tak, Szanowni Państwo, kolejna bardzo ważna i długo wyczekiwana inwestycja już od dwa tysiące szesnastego roku, bo wtedy wykonaliśmy projekt techniczny, próbowaliśmy też pozyskać środki w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, ale wtedy no, nie udało się, tych środków było stosunkowo mało, ale ten projekt znalazł uznanie. Złożyliśmy do tutaj wniosek do pana wojewody, za pośrednictwem pana wojewody do pana premiera. Otrzymaliśmy duże dofinansowanie, dwa miliony sto tysięcy złotych na przebudowę drogi z Widawy przez miejscowość Dębina do Dąbrowy Widawskiej. Jest to długość odcinka dwa kilometry trzysta metrów, czyli prawie dwu i pół kilometrowy odcinek. Dodam, że tam jest ścieżka rowerowa również zaprojektowana o szerokości dwa i pół metra.
Czyli będzie bezpiecznie, atrakcyjniej, przede wszystkim atrakcyjniej.
Będzie bezpiecznie, bardzo oczywiście, także będzie połączenie dwóch dużych miejscowości Widawy i Dąbrowy Widawskiej. Otrzymaliśmy jeszcze w poprzednim roku też z rządowego programu tutaj z tych skowidowskich środków osiemset dwadzieścia trzy tysiące złotych, czyli razem dofinansowanie prawie trzy miliony złotych. E, Swoich środków tutaj mamy zarezerwowane około pół miliona złotych. Jesteśmy też już po przetargu. Em, jeszcze nie ma go, przetarg nie jest rozstrzygnięty, bo firmy muszą stosowne dokumenty przedstawić, ale niebawem wykonawca zostanie wyłoniony.
Wyłonienie. Ja korzystając z okazji zapytam o sprawę hali sportowej w Chociwiu. Mieliśmy jakiś czas temu okazję oglądać wizualizację i te obiekty będą mniej więcej wyglądały tak jak na tych wizualizacjach.
Tak. Mhm.
Natomiast w tej chwili przy tej szkole hali jako takiej nie ma. Wiem, że mimo wszystko jakieś prace, jakieś projekty, Państwo dokumenty w tych sprawach składacie. To nie jest tak, że się nic nie dzieje w tej kwestii.
Dzieje się cały czas. Proszę Państwa, ten budynek, który wcześniej tam funkcjonował, on został już rozebrany zgodnie z projektem rozbiórki, bo przypomnę, że nadzór budowlany tutaj zakwestionował ten budynek po dziesięciu latach funkcjonowania. Teren został oczyszczony. No i proszę Państwa, projekt został na koniec roku wykonany, kosztował prawie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Otrzymaliśmy kolejne dofinansowanie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych trzy miliony złotych. One już są na koncie gminy.
Mhm.
Złożyliśmy, proszę Państwa, w międzyczasie wniosek teraz na początku roku do Ministerstwa Sportu o kolejne dofinansowanie, tam chyba kwota rzędu około czterech milionów złotych wchodzi w rachubę. I przygotuje, i przygotowujemy się właśnie na najbliższej sesji do kolejnego wniosku. To będzie wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Jest uruchomiony taki program Puszczyk na właśnie budynki użyteczności między innymi publicznej w systemie pasywnym. Są to budynki energooszczędne, czyli takie budownictwo, powiedziałbym, sprzyjające ochronie środowiska. I tam też będziemy o kolejne dwa miliony jeszcze wnioskować pożyczko dotacji. W momencie, kiedy zostaną zebrane środki, powiedzmy tam w okolicy jesieni, wtedy dopiero będziemy mogli procedować przetarg. Sport to nie, nie tylko hala, proszę Państwa. W tym roku złożyliśmy wniosek też do e, tutaj Urzędu Marszałkowskiego e, na wybudowanie placu zabaw i siłowni na świeżym powietrzu e, przy Zespole Szkół w Widawie. I otrzymaliśmy siedemdziesiąt tysięcy dofinansowania. Całkowity koszt to jest kwota rzędu około stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych. I to zostanie, proszę Państwa, wybudowane do końca wakacji. Także we wrześniu już na nowej siłowni, na nowym placu zabaw dzieciaki będą mogły uczyć się, cieszyć się.
Kolejne siłownie i place zabaw. Cieszyć się i korzystać.
Możemy tam zrobić otwarcie roku szkolnego. No daj Boże, żeby było to możliwe.
Szkolnego. Zadam może trudne pytanie, czy we wszystkich sołectwach na terenie gminy Widawa są już tego typu instalacje, mówię o placach zabaw dla dzieci, czy jeszcze są takowe, w których jest co zrobić?
Staramy się. Jeszcze są takowe, które też zgłaszają się do mnie i będziemy, proszę Państwa, tutaj razem z Radą podejmować, Radą Gminy Widawa, będziemy podejmować kolejne decyzje i będziemy tego typu obiekty budować, bo muszę Państwu powiedzieć, że jest wielki głód tych obiektów.
Planujecie Państwo inwestycje na terenach po P G R-owskich, z tak zwanych funduszy covidowskich i nie tylko. I w niektórych momentach Wam się to udało.
Proszę Państwa, tak, złożyliśmy wniosek, też oczekujemy na środki finansowe, zobaczymy, nie, niebawem pewnie będzie rozstrzygnięcie, ukaże się lista. No, rząd Rzeczpospolitej Polskiej tutaj zadbał również o takie tereny, bo proszę Państwa, te tereny właśnie po P G R-owskie były wykluczone do tej pory, tam niewiele się działo. Więc podjęto decyzję pan premier razem z rządem i z Sejmem Rzeczpospolitej Polskiej, żeby również dofinansować tego typu tereny.
Mhm.
No i taki wniosek oczywiście złożyliśmy też na, na przebudowę drogi. Mamy taką miejscowość Ligota. Tam kiedyś właśnie takie gospodarstwo rolne mieściło się, zajmowało się chowem bydła, tuczników, no generalnie produkcja zwierzęca, ale roślinna również miała miejsce w tym, w tym obszarze.
Mhm.
Także tam Jak gdyby ten obszar plasuje się i czekamy na rozstrzygnięcie. I jeszcze, proszę Państwa, też z terenów wiejskich chcemy wybudować tutaj drogę w takiej to troszeczkę zapomnianej też miejscowości. To jest po drugiej stronie gminy. Gminę mamy dużą, piękną, ale, ale też te miejscowości są oddalone tutaj od Widawy
Mhm. Mhm.
znacznie, chociażby taka miejscowość właśnie jak Siemiechów, gdzie chcemy z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych również wybudować tutaj drogę, kilometr drogi, kilometr nakładki. Kosztorys tam jest chyba kwota około sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Czekamy też na rozstrzygnięcie tutaj od pana marszałka.
A więc ta druga połowa roku zapowiada się, patrząc na inwestycje, bardzo pracowicie.
Jeśli pracowicie stawiamy na drogi, ale też i na oświatę, na kulturę fizyczną, bo to jest bardzo ważne tutaj dla, dla społeczeństwa.
W tej chwili znajdujemy się na oczyszczalni ścieków w Widawie. Panie wójcie, instytucje, jednostki organizacyjne, bo tak się nazywa, podległe gminie Widawa, będą wyposażone w instalacje fotowoltaiczne.
Tak, szanowni Państwo, zdecydowaliśmy tutaj wspólnie z radnymi, z Radą Gminy Widawa, że będziemy starać się obniżyć rachunki za prąd, a w tych jednostkach organizacyjnych, gdzie jest największy pobór energii. I tak się składa, że największy pobór energii jest tam, gdzie cały czas urządzenia pracują, tam, gdzie cały czas, e, tak jak tutaj oczyszczalnia ścieków, mamy non-stop pracę pomp, e, e, które no, przetwarzają, prawda, tak, czerpią energię elektryczną, również hydrofornie tak samo pobierają tą moc, e, tą energię elektryczną dwadzieścia cztery godziny na dobę, czyli, a to niestety wszystko kosztuje.
Czerpią energię elektryczną. A to niestety kosztuje wszystko.
I w związku z tym e, tutaj e, napisaliśmy taki wniosek do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi o dofinansowanie tego typu właśnie inwestycji, dofinansowanie paneli fotowoltaicznych właśnie w budynkach użyteczności publicznej.
Mhm.
I szanowni Państwo, wytypowaliśmy pięć takich jednostek. To jest właśnie hydrofornia tutaj we Widawie, to jest oczyszczalnia, oczyszczalnia ścieków we Widawie, hydrofornia w miejscowości Goryń, tam gdzie niedawno odbieraliśmy piękną, nowoczesną hydrofornię, tak, stację uzdatniania wody.
Stację uzdatniania wody.
To jest, szanowni Państwo, Urząd Gminy w Widawie również. Będziemy tam na dachu montować panele fotowoltaiczne w przyszłości.
Mhm.
I również, proszę Państwa, zespół szkół we Widawie też chcemy zaopatrzyć w tego typu urządzenia.
Mhm.
Drodzy Państwo, jak policzyliśmy, cały projekt będzie opiewał na kwotę ponad osiemset tysięcy złotych.
Została wyłoniona w rozstrzygnięciu tutaj w zapytaniu cenowym firma, która oczywiście ma uprawnienia i taki wniosek nam napisała.
Mhm.
Do tego zostały zrobione audyty tutaj energetyczne, prawda, audyty tutaj, które no, wykazały, jaka moc tak na dobrą sprawę jest potrzebna tych wszystkich paneli fotowoltaicznych, żeby to wszystko zbilansować.
Jest niezbędna do funkcjonowania. Mhm.
Taki wniosek, proszę Państwa, zostanie zawieziony trzydziestego pierwszego maja po sesji, bo musimy część środków zabezpieczyć też w budżecie, bo to nie jest dofinansowanie w stu procentach, to jest dofinansowanie, proszę Państwa, w osiemdziesięciu procentach kosztów kwalifikowalnych. V A T nie jest kosztem kwalifikowalnym, więc ten V A T i pozostałe dwadzieścia procent musimy wyłożyć ze swoich środków, czyli otrzymamy do, tak, udział własny, czyli otrzymamy dotację, tam jest dotacja chyba powyżej sześćset tysięcy złotych wyliczona.
Mhm. Udział własny tak zwany.
Pozostała kwota jest po naszej stronie tutaj gminy Widawa. Ale proszę Państwa, to się szybko zwróci, bo rachunki za prąd będą zdecydowanie niższe w tych jednostkach.
Zdecydowanie niższy. I takim akcentem y, chyba tutaj postawimy kropkę, panie wójcie, w dzisiejszym y, programie. Państwa gościem w programie Ważne dla Gminy Widawa y, był pan Michał Włodarczyk. Dzieje się bardzo dużo, tylko życzyć tego, żeby rzeczywiście zdrowie wszystkim nam dopisywało, żeby było coraz lepiej, żebyście Państwo mogli ten plan swój zrealizować.
Tak. Tego sobie życzmy. Dziękuję bardzo Państwu.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.